Witajcie serdecznie. Kiedyś pokazywaliśmy dużo jedzenia na vlogach, a teraz nie pokazujemy prawie wcale, więc dzisiaj się to zmienia. Jacek e, robi sałatkę z czego?
Z pomidora, ogórka, awokado i rukoli.
No, to jest mega zdrowa sałatka, jak, no, dużo tłuszczu. Jeszcze dolewasz czegoś? Jakieś oli- oliwy?
A, tak. Olej z pestek winogron.
Olej z pestek winogron. No.
No i trochę soli, pieprzu i
Mega.
trzymamy przyprawę do tego.
W smaku też jest dobre coś takiego.
Garam masala.
No.
No do tego będzie wczorajszy makaron.
A, no tak, masz.
Żeby nie iść po pieczywku.
Masz jeszcze makaronik tam, no jo. Także rozpoczynamy kolejny dzień. Ja rozpoczynam go od kawy. <laughs>
Prawda?
A jak myślisz, czym u, u, udałoby się zawrócić takie płynięcie?
Jakby wzięło w inną stronę. Dziwne.
A jakby się włożyło na żeby
A tam jest... No, duży jest plac zabaw. Jesteśmy na komunii. O, i tak wyglądamy. Trochę inaczej niż w rajtuzach. Także jest ciekawie.
trzeba by było chyba tamę jakąś zrobić, nie?
Zobaczcie, jest tutaj nawet koza. Znaleźliśmy kozę. Meh. <laughs> Czekaj, spróbuję to przybliżyć. Będzie ją widać? O! Żre trawę. Beka. A to jest moja piękna Hania. W kwiatuszkach. No. Mega fajna restauracja. Tam sobie w środku jemy <laughs> ciasta i różne.
A tutaj robimy tor ninja.
Tak, a tutaj tor ninja, dokładnie, bo w takich, w takich butach idealne, moje tereny.
W tych butach, właśnie to jest taki tor na te buty, no.
No, ja też mam takie buty dzisiaj, o. Także działamy. Daj rękę, bo ponownie kozy. Tym razem jest ich raz, dwa, trzy, cztery, pięć. I Hania.
Jak blisko jest ta koza i się nie boi mnie. A nie, trochę się cyka. Cześć koza. <laughs> Ale śmiesznie żuje. No cześć. No hej. Siema. No tam są króliki.